Tematem dzisiejszego odcinka będą ślimaki. Dlaczego jest ich coraz więcej w naszych ogrodach i jak z nimi walczyć? O tym już za chwilę zapraszam. Ślimaki to coraz częstszy problem w naszych ogrodach. Niektórzy przez nie rezygnują z prowadzenia warzywnika. Inni nie wysiewają na rabatach kwiatów, bo i tak wszystkie wschodzące rośliny zostają zniszczone przez te szkodniki. Nie ulega wątpliwości, że stają się one realnym zagrożeniem dla naszych upraw i dotyczy to zarówno ślimaków nagich, jak i tych ze skorupką. Generalnie ślimaki z tak zwanymi domkami, jak na przykład winniczki czy wstężyki, nie są tak silnym zagrożeniem jak ślimaki nagie, ponieważ żywią się często odpadkami roślin. Ale sama nakryłam w swoim warzywniku pokaźnych rozmiarów winniczka, który w ciągu jednej nocy zjadł sam trzy młode kiełkujące ogórki. Mniejsze ślimaki ze skorupką potrafią wygryzać dziury, na przykład w sałacie, burakach, kapuście czy innych roślinach. Są to zazwyczaj mniejsze dziury niż w przypadku ślimaków nagich, jednakże one także osłabiają rośliny lub oszpecają kwitnące okazy. Dużo groźniejsze są jednak ślimaki nagie, do których zaliczyć można między innymi takie gatunki jak pomrownik plamisty, pomrownik mały, ślinik zmienny, ślinik rdzawy czy ślinik luzytański. Ślady ich żerowania na roślinach to nieregularne, wygryzione otwory w liściach, kwiatach, owocach i korzeniach warzyw. Efektem ich żerowania jest także brak kiełkowania roślin, choć tak naprawdę wysiane przez nas warzywa lub kwiaty kiełkują, ale zostają całkowicie pożarte przez te szkodniki. O obecności ślimaków świadczą także pozostawione charakterystyczne ślady śluzu, który jest dobrze widoczny nawet po wyschnięciu. Ślimaki żerują najczęściej nocą. Bywają widoczne też w ciągu dnia, jeżeli jest wilgotno i deszczowo. Najbardziej są aktywne w temperaturze siedemnastu do dziewiętnastu stopni Celsjusza. Poniżej piętnastu do szesnastu stopni i powyżej dwudziestu ośmiu stopni ich aktywność spada. Ślimaki ze skorupką chowają się wtedy do muszli, a ślimaki nagie szukają sobie dogodnych kryjówek. I to od tych kryjówek musimy rozpocząć walkę z tymi szkodnikami. Ale zanim przejdziemy do tematu walki ze ślimakami, kilka słów o tym, dlaczego jest ich w naszych ogrodach coraz więcej. Po pierwsze, im bardziej zarośnięte są ogrody, im więcej jest w nich niskich krzewów i zarośli, gdzie jest bardziej wilgotno i gdzie mogą ślimaki się skryć, tym jest ich więcej. Ponadto na wzrost nasilenia występowania ślimaków ma wpływ także zaniechanie wykonywania niektórych zabiegów, między innymi takich jak przekopywanie gleby czy koszenie trawy. Wraz ze wzrostem popularności uprawy warzywników zgodnie z trendem no digging, czyli bez kopania, wzrosło ślimakowe zagrożenie. Nie kopiąc, chronimy życie gleby, tym samym chroniąc też jaja ślimaków. Gdyby po wzruszeniu ziemi zostały one wydobyte na zewnątrz, to albo by wyschły, ponieważ potrzebują one wilgoci, albo zostałyby zjedzone przez ptaki, jaszczurki czy drapieżne chrząszcze. Pozostawione w dogodnym miejscu, pod kamieniami, pod opadłymi liśćmi czy w pobliżu szyjek korzeniowych roślin w ziemi, czyli tam, gdzie jest wilgotno, będą wylęgać się bez problemów.
Po wydostaniu się z jaj młode ślimaki początkowo żywią się martwą materią organiczną z gleby, a po kilku dniach rozpoczynają żerowanie na roślinach. Trawniki w naszych ogrodach coraz częściej zamieniamy na łąki. Dla pszczół i owadów zapylających jest to trend bardzo wskazany i pożądany, ale z takich warunków korzystają też ślimaki. Trawniki, zwłaszcza często koszone, nie były dla nich dobrym środowiskiem. Spokojnie rosnąca łąka sprzyja ich rozwojowi. Warzywnik położony w jej bezpośrednim sąsiedztwie z pewnością może być zagrożony. Co zatem zrobić, jeżeli zależy nam na uprawie warzyw, roślin lub wrażliwych na ataki ślimaków roślin ozdobnych? Przede wszystkim warto zlokalizować miejsca w ogrodzie, gdzie ślimaki mają dogodne warunki do rozmnażania lub ukrycia się. Są to miejsca wilgotne, pod kamieniami, przy oczku wodnym, pod donicami, zwłaszcza plastikowymi, pod workami z podłożem, czy pod innymi rzeczami, które są gdzieś pozostawione na działce, pod skrzynkami i deskami, czy ściętymi i pozostawionymi resztkami roślin. Takie miejsca warto regularnie monitorować i wyłapywać ślimaki, które zauważymy. W pochmurne, deszczowe, wilgotne dni warto wybrać się na obchód ogrodu i także wyłapać te szkodniki. Gdy jest ciepło, można przejść się z latarką wieczorem lub wstać wcześnie rano. Można też wcześniej zastawić na nie pułapki, które przywabią te szkodniki i ułatwią nam nieco zadanie. A pułapkami tymi mogą być kawałki świeżych warzyw lub owoców. Podobno sprawdza się tu także karma dla kota, jeżeli takiego mamy. Popularne są również pułapki piwne, które wkopuje się między roślinami, a zwabione tam ślimaki wpadają do środka i giną. Taką pułapkę można wykonać samodzielnie lub kupić gotowy do użycia produkt, który należy wkopać w miejscu żerowania ślimaków i umieścić tak, żeby górna krawędź pojemnika znajdowała się na poziomie gruntu. Następnie należy wlać do niego piwo. Jeżeli nabyliśmy pułapkę w sklepie, dołączony jest do niej dodatkowy ekstrakt, tak zwany atraktant, środek wabiący. Jego dwie trzy krople, wkroplone do piwa, sprawiają, że wabik z piwa staje się około dwudziestokrotnie mocniej atrakcyjny dla ślimaków. Całość przykrywamy wiekiem. Przyjmuje się, że jedna tego typu pułapka zabezpiecza obszar do dwudziestu metrów kwadratowych. Po kilku dniach należy ją opróżnić i uzupełnić świeżą przynętą. Czasami w walce ze ślimakami skuteczne mogą okazać się zapory, na przykład z pokruszonych skorupek jajek lub mączki bazaltowej, rozsypane wokół rośliny, którą chcemy uchronić. Przez taką zaporę trudniej jest ślimakom się przedostać i często zmieniają one swoją ścieżkę, omijając tym samym nasze uprawy. Zaletą stosowania tego sposobu jest dodatkowe odżywienie gleby, bowiem zarówno skorupki jajek, jak i mączka bazaltowa są naturalnymi nawozami. Należy jedynie pamiętać, że odkwaszają one glebę, nie należy więc ich raczej stosować przy roślinach kwasolubnych.
U mnie w warzywniku taką swoistą zaporą są na przykład ścieżki z grysu. Na grządkach warzywnych otoczonych ścieżkami widocznych jest znacznie mniej ślimaków niż na przykład na rabacie kwiatowej, która przylega bezpośrednio do płotu. Tam ślimaków jest znacznie więcej. Jeżeli wyczerpiemy już wszystkie metody, a ślimakowy problem nie znika, możemy jeszcze sięgnąć po granulaty. Na przykład po ekologiczny granulat bezpieczny dla środowiska, który nie pozostawia szkodliwych substancji w glebie i ulega całkowitej biologicznej degradacji i który rozsypujemy na grządkach lub na rabatach w dawce około dwóch do pięciu gramów na jeden metr kwadratowy powierzchni. Substancja zawarta w tego typu granulacie wabi ślimaki. Po jego spożyciu szkodniki zaprzestają żerowania i chowają się w swoich kryjówkach, gdzie giną. Zawiera w swoim składzie fosforan żelaza, który nie stanowi większego zagrożenia dla psów czy kotów. Jednakże zawsze warto zachować środki bezpieczeństwa. Stosowanie innych granulatów na ślimaki może być niebezpieczne dla zwierząt. Należy je więc rozsypywać ostrożnie, biorąc to pod uwagę. Granulaty te zawsze stosujemy i dozujemy według instrukcji na opakowaniu, najlepiej na obrzeżach grządki czy rabaty, w miejscach, gdzie ślimaki pojawiają się najczęściej. Pojedyncze ślimaki w ogrodzie nie stanowią problemu, wręcz przeciwnie, ślimaki w kolorowych muszelkach mogą być nawet jego ozdobą. Gdy jest ich mało, zjadają przede wszystkim butwiejące owoce, gnijące liście czy niewielkie martwe zwierzęta. Ale gdy się nadmiernie namnożą lub w przypadku ślimaków nagich, należy pomyśleć o ograniczeniu ich liczebności, żeby chronić nasze uprawy, zwłaszcza w warzywniku. Życzymy więc braku pełzającego problemu i zapraszamy do oglądania kolejnych filmów na kanale Ogród na co dzień.